Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Zapraszam Was dzisiaj do naszego kącika behawioralnego. Porozmawiamy sobie na dość chodliwy temat, który naprawdę pojawia się na większości moich konsultacji behawioralnych. Tym tematem będzie, dlaczego papuga nie bawi się zabawkami. Serdecznie zapraszam. Tak naprawdę jest kilka powodów, przez co papugi się nie bawią. To może być strach, to może być niepewność siebie, to może być brak wiedzy na temat tego, jak posługiwać się zabawką, to może być nieodpowiednia zabawka, zbyt przerażająca na przykład dla papugi. Więc tutaj musimy się tak naprawdę skupić na tym, z jakim problemem nasz ptak do nas przychodzi. Chodźcie razem ze mną, przyjrzymy się, dlaczego papugi zabawkami się nie chcą bawić. Zacznijmy od strachu. Jeśli papuga wcześniej nie widziała zabawek albo miała ich bardzo małe, zapewne będzie się ich bać. Zabawki są pełne tekstur, kształtów, kolorów, a wiele z nich się porusza. Wszystko to może być przerażające dla niektórych ptaków. Co można zrobić? Można umieścić zabawki w innej pozycji. Niektóre ptaki preferują tylko zabawki, które się nie poruszają, więc czasem lepiej umieścić je z boku klatki lub na przykład na podłodze. Szczególnie w pierwszych dniach, żeby papuga przyzwyczaiła się do ich widoku. Możesz też wypróbować inne materiały. Niektóre papugi preferują zabawki pełne tekstur, materiałów i kolorów, natomiast część papug będzie się czuła bardziej komfortowo z zabawką drewnianą, naturalną, która nie jest aż tak bardzo jaskrawa i ruchliwa. Musisz dopasować zabawkę do indywidualnych preferencji twojego ptaszora. Ptaki, które cechuje nadmierny strach, muszą się nauczyć, że nie wszystko w ich otoczeniu stanowi zagrożenie. Jedyny sposób, żeby ptak zaufał, że jego środowisko jest bezpieczne, to wielokrotne pozytywne doświadczenia. Dlatego też jeśli zauważysz, że papuga znajduje się w pobliżu zabawki, nieśmiało do niej podchodzi, bądź zaczyna ją podgryzać, zastosuj nagrodę. Na temat treningu i tego, czym jest pozytywne wzmocnienie, już robiliśmy filmik, także możecie sobie odnieść się do niego i zobaczyć, na czym ten cały trening pozytywnego wzmocnienia polega. Dzięki pozytywnemu wzmocnieniu papuga zacznie uczyć się, że kontakt z zabawką daje jej pozytywne odczucia. Jeśli nowa zabawka jest dla papugi przerażająca, możesz zastosować dwie metody. Powolne oswajanie z zabawką bądź zasadę co moje to nasze. Pierwszy sposób papudze pozwala w sposób kontrolowany i spokojny zapoznać się z zabawką. Wystarczy, że położysz ją gdzieś niedaleko klatki i z każdym dniem będziesz zbliżać ją coraz bardziej. Papuga oswoi się także z faktem, że zabawka jest w zasięgu jej wzroku, ale jest nieszkodliwa i bezpieczna. Drugi sposób dobrze się sprawdzi przy oswojonych papugach. Zasadą życia w grupie jest wzajemne podpatrywanie czynności i zachowań, które odbywają się w stadzie. Jeśli ty zaczniesz bawić się zabawką i ją skubać, dłubać w niej, może nawet psuć, papuga zobaczy, że dobrze się bawisz, a zabawka nie wyrządza krzywdy. Ta zasada dobrze się sprawdzi również w stadzie, kiedy jedna papuga się bawi, a druga nie.
Tutaj jest ważna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Na moich konsultacjach pojawiają się bardzo często właśnie papugi pojedynczo trzymane i to właśnie one mają największy problem z tym, żeby bawić się zabawkami, czy też na przykład jeść zdrowo. Co nam tutaj daje ten obraz? Papugi papugują, więc jeżeli ty nie bawisz się zabawką, to dlaczego papuga ma się nią bawić? Jeżeli ty nie jesz warzyw i owoców, to dlaczego papuga ma je jeść? To jest bardzo prosta i ważna zasada. Jeżeli trzymasz jedną pojedynczą papugę w domu, to ty jesteś jej stadem, tylko i wyłącznie ty, wasza rodzina. Więc jeżeli nie zachowujecie się w sposób papuzi, papuga nie będzie przejawiała papuzich zachowań. To jest niestety bardzo smutne e, i niestety zdarza się bardzo często, że pojedynczo trzymane papugi nie potrafią żerować, nie potrafią się bawić, nie potrafią zabawek rozgryzać. To wynika właśnie niestety z tego, że papuga nie ma kogo podpatrywać. Kolejna kwestia to pozytywne doświadczenia. Brak pewności siebie często jest odczuwany przez papugi i przez to, że nie chcą się bawić konkretnymi zabawkami. Duże kolorowe zabawki mogą być przytłaczające dla papugi. Nawet jeśli próbuje się ona zająć zabawką, może się okazać, że jest dla niej zbyt duża, zbyt twarda i wtedy papuga z racji niskiej pewności siebie odpuszcza zabawę daną zabawką. Dobrze jest przestawić się na mniejsze, delikatniejsze zabawki. Zamiast twardych i drewnianych klocków postaw na papier, frędzelki, karton, korek czy wiklinę. Mniejsza zabawka może dać więcej frajdy, ponieważ będzie łatwiejsza w obsłudze i dzięki czemu papuga zacznie zdobywać pewność siebie. Nie osądzaj z góry, że twoja papuga nie jest zainteresowana zabawkami bez uprzedniego zaoferowania jej wszystkich opcji. Bardzo wiele osób poddaje się po tym, jak poda zabawkę z, z drewnianymi klockami, jedną, drugą, trzecią, a na przykład nigdy nie podawała zabawek z kokosa, e, zabawek z kartonu czy zabawek z szyszkami. E, Warto jest spróbować wszelkich różnych materiałów, ponieważ różne materiały i różne faktury w końcu zaciekawią naszego ptaka. Jeśli obserwujesz, że twoja papuga lubi się huśtać, zaoferuj jej huśtawkę z zabawkami. Jeśli widzisz, że twój ptak chętnie chodzi po dnie klatki szukać smakołyków, przygotuj dla niego plac do żerowania. Musisz obserwować swoją papugę i jej ulubione zajęcia, by zapewnić jej odpowiednie zabawki. Często też słyszę pytanie, jaka zabawka będzie odpowiednia dla Amazonki, a jaka zabawka będzie odpowiednia dla Żako, a jaka zabawka będzie odpowiednia dla Ary i tak dalej, i tak dalej. Nie ma na to odpowiedzi. Przepraszam, ale no niestety nie mogę wam udzielić na to odpowiedzi, ponieważ każda papuga jest indywidualna i każda papuga ma swoje własne preferencje. Znam jedną Arę, która uwielbia niebieskie klocki. Czemu niebieskie? Nie wiem, nie pytajcie. Zawsze wybiorę je jako pierwsze. W naszym stadzie, jak możecie zauważyć, papugi mają zrobione zabawki, które robiliśmy w ostatnim odcinku, które przeznaczyliśmy jakby dla mniejszych ptaszków. Ale moje papugi świetnie się nimi bawią. Tak samo zabawki dla dużych papug, które mają duże kawałki kokosa, czy też duże kawałki drewna. Moje papugi również się nimi bawią. Jakby tutaj nie ma żadnej reguły. Może być mała zabawka dla dużego ptaka, może być duża zabawka dla małego ptaka. Tutaj tak naprawdę Wszystko zależy od tego, co papuga lubi robić, czym się bawić, w jaki sposób lubi spędzać czas. Więc niestety nie ma jednej odpowiedniej odpowiedzi, której wy poszukujecie. Wy musicie samodzielnie zaobserwować swoją papugę, musicie zaobserwować, czym lubi się bawić, jakie materiały sprawiają jej radość i frajdę i właśnie takie materiały zastosować. Pamiętaj, żeby dodawać jedzenie do zabawy, ponieważ jedzenie zachęci papugę do eksploracji. Świetnie sprawdzą się na początek wszelkie kule wiklinowe czy też akrylowe, w których możemy schować smakołyki, zależnie od gatunku i preferencji papugi. Dla mniejszych możemy na przykład zastosować proso w kłosach, dla większych jakieś orzeszki, warzywa czy suszone owoce. Wieszanie całych warzyw, jak na przykład kukurydzy czy marchewki, albo ziół, na przykład bazylii, czy też choćby natki pietruszki, jest dobrym rozwiązaniem, by zapoznać papugę z nowym jedzeniem, a przy okazji pozwolić jej na zabawę nim. Co jeszcze możesz zrobić? Kiedy w domu pojawia się nowa zabawka, pozwól papudze obserwować, co się dzieje. Jeśli papuga towarzyszy ci w rozpakowywaniu zabawek, obserwuj jej reakcję. Możesz zachwycić się zabawką, pobawić się nią. Pamiętaj, że papugi naśladują nasze zachowania, szczególnie jeśli mamy bliską więź z naszym ptakiem. Dlatego możesz zacząć bawić się zabawką, zachwycać się nią, próbować pokazać, że zabawka jest fajna i nie wyrządzi krzywdy. Błąd często popełniany przez opiekunów to również fakt, że wieszamy te zabawki tak naprawdę bez namysłu. Jeżeli uważamy, że dana zabawka będzie wyglądała świetnie w tym miejscu, to ją wieszamy. I nie myślimy o tym, czy to jest okej dla papugi. Papugi mają swoje ulubione miejsca. Jeżeli mamy jakiś plac zabaw, no to możemy zaobserwować na przykład, że papuga w danym miejscu przebywa dużo częściej, dużo chętniej. I to w tym miejscu warto powiesić zabawkę. Jeżeli powiesimy zabawkę bez namysłu, w jakimś kącie po prostu, żeby nam pasowała estetycznie do wyglądu, może się okazać, że papuga wcale nie ma zamiaru z tej zabawki skorzystać, jeżeli ona będzie wisiała w tamtym miejscu. Co więcej, u nas takie sytuacje się zdarzają. Nasze papugi mają swoje ulubione kąty i właśnie w tych kątach najchętniej i najczęściej spędzają czas, rozgryzając zabawki. Więc ja się zorientowałam, okej, no to nie ma sensu wieszać zabawek po całym placu zabaw, skoro możemy wieś- powiesić większą część zabawek na przykład w tym miejscu, które jest oblegane przez większość stada, przez większość dnia. Także, jeżeli wieszacie zabawki dla swoich papug, obserwujcie, gdzie one siedzą. Jeżeli macie na przykład papugę, która spędza czas e, na karniszu, no to powieście na tym karniszu jakąś zabawkę tam, żeby mogła sobie ją gryźć, skubać w momencie, kiedy będzie sobie siedziała i odpoczywała. Pamiętaj, by bawić się razem z papugami, a przede wszystkim być cierpliwym. Niektóre papugi są neurotyczne, wycofane, co może wynikać ze słabej socjalizacji w dzieciństwie, ale ważne jest, by od jak najmłodszych lat pokazywać papudze najróżniejsze zabawki, materiały i smakołyki. Dzięki temu papuga będzie czuła się bezpieczniej i dużo pewniej w swoim środowisku. Kontakt z czymś nieznanym papuga może uznać za zagrożenie życia. Także staraj się podejść do papugi z empatią. To nie jest jej wina, że się boi. Młode, ręcznie karmione papugi nie mają okazji nauczyć się życia. Bardzo często hodowcy Nie uczą tej socjalizacji, a sprzedając papugę mówią, że ta już jest samodzielna. Ale przed kilkumiesięczną papugą stoi mnóstwo lekcji życia. I to ty jesteś nauczycielem. Kupując młode dwu-, trzy-, czteromiesięczne pisklaki, tak naprawdę, jeżeli mówimy o tym, że one są samodzielne, tak de facto nie są do końca samodzielne. Te ptaki dopiero zaczynają uczyć się życia, zaczynają poznawać wszelkie pokarmy, faktury właśnie, zabawki. I jeżeli w tym wieku, biorąc młodego pisklaka do domu, nie nauczymy papugi tej socjalizacji, nie nauczymy jej, że wszystko, co jest w jej środowisku, jest ciekawe i bezpieczne i warte eksploracji, zostaniemy z ptakiem, który będzie się bał wszystkiego, co będziemy mu podstawiać pod nos. Także to ty jesteś nauczycielem swojego ptaka i to ty jesteś zobowiązany, żeby tego ptaka nauczyć życia. Na konsultacjach właśnie najczęściej papugi trzymane pojedynczo nie potrafią się bawić. I wynika to właśnie z tego, że ludzie się tymi zabawkami nie bawią, a papuga będzie obserwować swojego nauczyciela, swojego opiekuna, a więc ciebie. Także podsumowując, jeżeli twoja papuga nie bawi się zabawkami, zapewnij jej mnóstwo różnych materiałów. Spróbuj różnych materiałów, wikliny, korka, papieru, kartonu, szyszek. Tutaj jest naprawdę cała masa rzeczy, które możesz podać papudze. Odsyłam do filmiku, w którym robiliśmy samodzielnie zabawki dla papug. Pamiętaj, żeby zabawki yy, przygotowywać różnej wielkości. Mniejsze, większe, ogromne. Musisz zobaczyć, co tak naprawdę twoją papugę będzie ciekawić. Niektóre papugi takiej wielkości będą się chętnie bawiły na wielkich, ogromnych, zwisających zabawkach, natomiast niektóre będą się panicznie ich bały. Także musisz pamiętać, żeby dostosować rozmiar zabawki do swojej papugi. Kolejna ważna rzecz to jest pozytywne wzmocnienie, więc jeśli zobaczysz, że twoja papuga zaczyna podchodzić nieśmiało do zabawki, czy też z niej korzystać, pochwal ją, nagrodź ją, to jest naprawdę wielki wyczyn dla niej, że podchodzi do czegoś, co jest jej, dla niej nieznane. Także musisz mieć to pozytywne e, nastawienie i jeszcze przy okazji pokazać papudze, że korzystanie z tych zabawek jej też przyniesie korzyści. Pamiętaj też, by wieszać zabawki w miejscach, w których papuga spędza najwięcej czasu. Jeżeli twoja papuga boi się wiszących zabawek, zabawki możesz położyć, rozłożyć, powiesić na ścianach klatki. Tak naprawdę możesz być kreatywny i zabawkę nawet rozwalić i położyć konkretne elementy z tejże zabawki, na przykład do kuwety do żerowania, żeby papugę zapoznać z konkretnymi materiałami. Także tutaj dużo, dużo cierpliwości, dużo empatii i dużo zrozumienia, a także obserwacji naszego ptaka. Jeżeli borykacie się z problemem, dlaczego wasza papuga się nie bawi i nie wiecie, jak to rozwiązać, mam nadzieję, że ten filmik wam pomoże, a jeżeli nie, to również was zapraszam serdecznie na konsultacje behawioralne, gdzie będziemy mogli problem przegadać i poszukać jak najlepszych rozwiązań. Konsultacje behawioralne możecie znaleźć na sklepie parrot planet kropka p l. No i to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się przyda i że znajdziecie tutaj pewne zastosowania, które będziecie mogli wdrożyć w wasze życie z z papugami. W międzyczasie zapraszam Was też do sklepu Parrot Planet, poszukać różne wspaniałe, fantastyczne zabawki, różne materiały. Możecie naprawdę dopasować zabawkę do preferencji Waszej papugi. Serdecznie Was też zapraszam na swoje konto Master of Parrot Disaster, gdzie znajdziecie wszelkie porady właśnie behawioralne. Gdybyście mieli z czymś problem, jak najbardziej możecie się tam odzywać, pisać do mnie, czy też czytać rzeczy, które dla Was przygotowałam. Zapraszam na naszego bloga Parrot Disaster, gdzie możecie sobie poczytać i pooglądać życie naszych sześciu adopciaków. Dużo się ciekawych rzeczy tutaj dzieje, jak widać. Co, serdecznie Was zapraszam na grupę Papuziarze Projekt Ptasia Edukacja, gdzie znajdziecie wspaniałych, fantastycznych ludzi, którzy również ptaki kochają i dzielą się tą swoją pasją właśnie na grupie. Także co, my się widzimy za tydzień. Ja Wam życzę wspaniałego weekendu, trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym odcinku.